Dzień dobry Państwu, może już nawet dobry wieczór. Bardzo cieszę się, że się widzimy, bardzo cieszę, że aż tyle Państwa tutaj dzisiaj przyszło. Ostatni raz w Słupsku na spotkaniu byłem w kampanii europarlamentarnej w 2019 roku. To przyszło może 30 osób. Dzisiaj jest nas troszeczkę więcej niż 30, więc ewidentnie idziemy w dobrym kierunku i mam nadzieję, że dalej to będzie się w ten sposób rozwijać. Zaczęliśmy tą kampanię naprawdę bardzo dawno temu, wydaje się, że w innej epoce. Na początku września zeszłego roku już ponad 320 spotkań w całej Polsce. I dlaczego wkładamy w tą kampanię tyle czasu, tyle pracy, tyle energii, tyle wysiłku? Dlatego, że tak bardzo chcemy, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. Dlatego, że tak bardzo chcemy, żeby najważniejsze dla Polski, dla Polaków sprawy wreszcie poszły do przodu, żeby wreszcie zaczęło się coś dziać, bo politycy, którzy rządzą nami, niestety, oni tylko mówią, a w najważniejszych sprawach kompletnie nic nie robią. Nie dokonują dużych reform, nie dokonują prawdziwej zmiany, a nam zależy na prawdziwej zmianie. Powiedzcie mi Państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszego systemu ochrony zdrowia? No nie znacie, a ja znam. Politycy są zadowoleni, bo nic z nim nie robią już od tak dawna. Przecież obecny system to jest z 2003 roku. Od 2003 roku przez 20 lat popisu nie było istotnej reformy ochrony zdrowia w Polsce. Żyjemy dalej w systemie zaprojektowanym jeszcze przez SLD, przez Millera z Kwaśniewskim. Polski wtedy w Unii nawet jeszcze nie było, a ten system dalej trwa i nic z nim nie robią. I to pomimo tego, że Polacy nie są zadowoleni z tego, jak to wygląda. Polakom nie podoba się to, że czekamy lata w kolejce do lekarza specjalisty, że zamykają kolejne oddziały szpitalne. Polacy chcą zmiany, a politycy nic nie zmieniają, bo oni chcą tylko mówić, a robić to tam nie ma komu, nie chcą robić prawdziwych zmian, a my chcemy, żeby w końcu coś się zmieniło, bo oni chcą tylko mówić. Ostatnio dużo mówią o obronności, o naszym bezpieczeństwie, o naszej armii, no bo mamy wojnę za naszą wschodnią granicą. Ale znowu, tylko mówią. A do czego doprowadzili w praktyce? Do tego, że gdy parę tygodni temu w telewizji był generał Dariusz Łukowski, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, to dostał pytanie od redaktora Rymanowskiego. Panie generale, a Polska to ile by się broniła, gdyby napadła nas teraz Rosja? I wiecie, co odpowiedział generał? Że tydzień albo dwa, bo na tyle mamy zapasów. Tydzień albo dwa, odpowiedział jeden z najlepiej poinformowanych ludzi w całej Polsce, z dostępem do wszystkich tajnych informacji. To jest dziedzictwo 20 lat popisu. Rozbroili naszą armię, sprawili, że mamy amunicji na kilka dni wojny i pomimo tego nie powstają żadne nowe fabryki amunicji, bo im się nie chce robić. Chce im się tylko mówić i nic nie robią. A nawet jak robią, to zupełnie co innego niż wcześniej mówili.
Trzaskowski na czas kampanii pochował te swoje unijne czy tęczowe flagi, pokazuje się tylko z biało-czerwoną i przypomniał sobie o patriotyzmie gospodarczym. Mówi, że on jest patriotą gospodarczym, że on doskonale rozumie, że Polacy to powinni kupować od Polaków, bo wtedy wszystkim nam będzie lepiej. Ale co robi jako prezydent Warszawy? Tramwaje ściąga z Korei, a mógłby z polskiej Pesy, metro kopią mu Turcy i nawet po drzewka do sadzenia przy drogach w Warszawie warszawscy urzędnicy jeżdżą do Niemiec kupować niemieckie drzewka. Jakby nawet polskiego drzewa nie można było w Polsce kupić. A skąd Trzaskowski chce, żebyśmy mieli energię elektryczną? No przecież nie z polskich elektrowni. Te trzeba zamykać, bo mu planeta płonie. Mamy kupować niemieckie wiatraki, ewentualnie ściągać energię prosto z Niemiec, importować. A czy Polakom należy się wielkie lotnisko? Czy powinno się w Polsce zbudować CPK? Gdzie tam? Odpowiada Trzaskowski. Po co wam Polacy CPK? Pod Berlinem jest lotnisko. To po co wam drugie w Polsce? I on to nazywa patriotyzmem gospodarczym? Jeżeli to jest patriotyzm, to niemiecki, bo na pewno nie polski. A potrzebujemy prezydenta, który przede wszystkim będzie dbał o polskie interesy, a nie zagraniczne. A niestety nasi politycy nie dbają o nasze interesy, nie dbają o nasze pieniądze, nie szanują ich. My ciężko pracujemy, płacimy podatki, a kiedy oni już przejmą nasze pieniądze, które w podatkach im płacimy, to je marnują, kradną, wydają na głupoty, wydają tak, że nie ma kompletnie żadnych rezultatów. Przecież nasza armia nie jest. Jest bez amunicji nie dlatego, że nie ma na to pieniędzy. My wydajemy bardzo dużo na armię. Wydajemy więcej niż Turcja, więcej niż Izrael. Są olbrzymie kwoty. I te państwa za te pieniądze mają potężne i nowoczesne armie. A my co mamy? Amunicji na 5 dni wojny, prowiantu na 3 dni wojny i żołnierzy, którzy w telewizji słyszą od ciułały, że mają Putina w ziemię wdeptywać, a nie dostali nawet butów i buty mają sobie za prywatne pieniądze kupować, inaczej boso musieliby Putina wdeptywać w ziemię. Co się stało z tymi wszystkimi pieniędzmi? Jak oni je wydali, że tak bardzo nie ma rezultatów? No ale wiadomo, wydatki na armię to są olbrzymie miliardy. To zwyczajny człowiek nie widzi tego, czy gdzieś tam przypadkiem paru miliardów nie zmarnowali, bo nie mamy na co dzień do czynienia z takimi wielkimi wydatkami, z takimi kwotami. Ale przy małych wydatkach to doskonale widać, jak bardzo oni marnują nasze pieniądze. Słynna już toaleta Trzaskowskiego w Warszawie za 650 tysięcy złotych. Człowiek dom by sobie za to zbudował, a ci postawili większego tojtoja w parku za 650 tysięcy. Czemu to tyle kosztuje? To jest jakaś pancerna toaleta, jakiś kibloschron, tam się można schować na wypadek wojny, przeżyć bombardowanie. No skąd ta cena?
A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na to, że cała Polska się z nich śmiała przez tą toaletę? Wiecie, co zrobili? Drugą kupili taką samą. Też za 650 tysięcy, no tak dobitnie, że bardziej się nie da. Pokazali wszystkim, gdzie mają nasze pieniądze. Mają je w tej toalecie, spuścili tam 650 tysięcy złotych. Albo moja druga ulubiona inwestycja Trzaskowskiego. Wielkie gipsowe, 3-metrowe, niebieskie jajo z placu Pięciu Rogów za 200 tysięcy złotych. No przecież za te pieniądze to człowiek by sobie, nie wiem, samochód nowy kupił, dom wyremontował, nikt normalny by za takie pieniądze nie kupił jaja, a oni kupili. Jak to w ogóle wyglądało? Szedł urzędnik przez Warszawę, robi sobie jakiś spacer, wchodzi na plac Pięciu Rogów, tak patrzy, rozgląda się, myśli, no czegoś mi tu brakuje, no coś by się tu przydało i wymyślił. Gipsowego jaja mu brakowało i kupił za nasze 200 tysięcy. A dlaczego to jajo aż tyle kosztuje? Bo ja parę tygodni temu byłem w Opolu, miałem spotkanie. Potem wyjeżdżam z Opola, patrzę przy drodze, no nie wierzę. No stoi wielkie gipsowe czerwone jajo. Dałem po hamulcach, wychodzę z samochodu, badam sytuację. Jajo stało przed muzeum, do Muzeum Wsi Opolskiej. Z muzeum od razu wyszły panie, które tam pracowały, zdziwione mną, tak ja zdziwiony tym jajem. To się ich od razu pytam, drogie panie, a po ile te jaja tu macie? Bo w Opolu, w Warszawie takie same, tyle że niebieskie, to jest za 200 tysięcy złotych. Panie, jakie 200 tysięcy? To kilka tysięcy złotych kosztuje. Drugie takie same właśnie zamawiamy. To czemu w Warszawie 200, a pod Opolem kilka tysięcy? Kto przytulił brakujące 190 tysięcy? I dlaczego ja mówię tyle o tym jaju? Dlatego, że to jajo to jest najlepszy symbol naszych wydatków publicznych. Jak się za wydawanie naszych pieniędzy biorą politycy, wychodzi jak z tym jajem. Kupują coś, czego nikt nie oczekiwał, co nie rozwiązuje naszego żadnego problemu, nie odpowiada na naszą żadną potrzebę, w niczym nam nie pomaga i jest przepłacone 20 razy. To jest typowy wydatek publiczny. Tak jak w Radomiu. Też ostatnio tam byłem, bo całą Polskę przejechałem. Tam mają z kolei lotnisko Warszawa-Radom. Najlepsze lotnisko w całej Polsce, drugiego takiego nigdzie nie ma. Jak się tam przyjeżdża, jest nagle wielki parking, taki po horyzont. I wszystkie miejsca parkingowe puste. Bez żadnej rezerwacji. Można wybrać miejsce, które się chce. Zaparkować przed samym wejściem na terminal. A jak się na terminal wchodzi, tam dopiero jest luksus. Wchodzi się, chce się nadać bagaż, zero kolejek. Przejść przez kontrolę bezpieczeństwa, zero kolejek. Wszędzie czysto, jakby dopiero to było nowe lotniska, 2 lata już jakie oddali. I w ogóle żywego ducha tam nie ma. Zero kolejek do wszystkiego, można siadać gdzie się chce. I to wielkie, luksusowe lotnisko ma tylko jeden minus. Jak spojrzałem na tablicę przylotów i odlotów, tam żaden samolot nie odlatywał. Gdyby nie to, byłoby to zdecydowanie najlepsze lotnisko w całej Polsce. Politycy za nasze 800 milionów złotych zbudowali lotnisko, z którego nikt nie lata. Przecież tyle rzeczy, tyle przydatnych rzeczy można by kupić za te 800 milionów złotych. 1200 toalet Trzaskowskiego, po 4 na każdy powiat w Polsce. Albo 2000, przepraszam, 4000 gipsowych jaj. W każdej gminie można postawić gipsowe jajo. Ile by z tego radości ludzie mieli, to nie. To postawili lotnisko, z którego nikt nie korzysta, z którego nikt nie lata. Kompletnie bez sensu. I tak jest na każdym kroku. Przez polityków pieniądze są wydawane bez sensu. Każdy sam lepiej wydaje swoje pieniądze. My przez nich płacimy za prąd najwięcej w Europie. Płacicie za prąd państwo swoje rachunki wyższe niż Niemcy, Francuzi, Holendrzy czy Szwedzi. Mamy najdroższy prąd. Tak nas załatwili. No i wiadomo, prąd jest drogi w całej Europie przez Zielony Ład, ale w Polsce jest najdroższy. A dlaczego? No bo tak się politycy energetyką zajęli. Wszyscy w całej Europie już od dawna mają elektrownie jądrowe, a my nie. Maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, dali radę, a nasi nie, ani jednej. Ale żeby nie było, że nic nie mamy, coś tam jednak jest. Mamy w Polsce 65 różnych aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Mamy państwową spółkę do budowy elektrowni jądrowej i nawet jest urząd do nadzoru nad energetyką jądrową. Normalnie stoi budynek, chodzą urzędnicy do pracy i nadzorują elektrownię, której nie ma. Bo wszystko jest poza elektrownią, wszystko inne jest. Jak na tym lotnisku w Radomiu, tam też jest wszystko. Poza samolotami. To u nas jest wszystko poza elektrownią. Nawet nie zaczęli jej budować. Łopaty w ziemię do tej pory nie wbili. I od 20 lat tylko nam mówią, no, że zaraz to oni się wezmą do roboty, no bo w mówieniu to oni są dobrzy, ale nic nie robią. Teraz mówią, że no jeszcze 20 lat i już będzie, już może się uda. 40 lat chcą budować jedną elektrownię? Przecież to normalnie tyle nie trwa w normalnych państwach. Nawet w dzikich państwach to tyle nie trwa. W Bangladeszu rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej i dali radę w 10 lat, a u nas 40. Zobaczcie, ile naszym politykom brakuje do tych z Bangladeszu w tym momencie. A ten Zielony Ład to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To nie ma kompletnie żadnego sensu. Trump pierwszego dnia rządu powiedział, odrzucamy Zielony Ład, stawiamy na paliwa kopalne, bo z tego jest tania energia, a tania energia napędza gospodarkę. Cały świat stawia na tanią energię, tylko Europa stawia na drogą energię, na upadek gospodarki, zniszczenie przemysłu, rolnictwa, na wzrost kosztów życia. Koszt Zielonego Ładu tylko dla Polski to jest kilka bilionów złotych, po 250 tysięcy złotych na osobę. 250 tysięcy. Na te remonty klimatyczne, co niedługo wchodzą. Oczywiście w kampanii wam politycy nie powiedzą, że to niedługo będzie. Na samochody elektryczne, stacje ładowania, zamknięcie hut, kopalni, elektrowni, wysokie rachunki po 250 tysięcy na osobę. Czy pytał się was ktoś kiedyś, czy chcecie wydawać tyle na Zielony Ład?
No nie, nie pytali, a wiecie dlaczego? Bo rezultat tego Zielonego Ładu to ma być to, że za 20 lat będzie jeden stopień chłodniej. My w to tyle pieniędzy pakujemy. W to, żeby za 20 lat było troszeczkę mniej dwutlenku węgla w atmosferze, bo żeby było jeden stopień chłodniej. Kilka bilionów złotych za jeden stopień. Przecież gdyby politycy zapytali się Polaków, czy chcecie płacić po 250 tysięcy złotych od osoby za to, żeby za 20 lat było wam jeden stopień chłodniej, to co byście odpowiedzieli? No jasne, że tak, każdy by odpowiedział, że nie chce. I to jest przyczyna, dla której nas nie zapytali, bo doskonale wiedzieli, co my odpowiemy. Dlatego podjęli tą decyzję ponad naszymi głowami. Dlatego nas nie zapytali, bo wiedzieli, że my tego nie chcemy. Ja też nie chcę płacić 250 tysięcy złotych na to, żeby było mi chłodniej za 20 lat. Już wolałbym za te pieniądze kupić sobie to gipsowe jajo do ogrodu, a nie płacić za to, żeby było mi chłodniej. No ja nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, ceny ogrzewania, rosną koszty produkcji, upada przemysł i rolnictwo. Ci wariaci z Unii co chwila wymyślają nowe jakieś bzdurne przepisy, żeby utrudnić nam życie, zwiększyć koszty produkcji, niszczyć przemysł czy rolnictwo. Ostatnio wymyślili, żeby rejestrować wszystkie kury. Wiecie, ile to jest wysiłku, pracy, niepotrzebnej energii, żeby w urzędzie rejestrować kury? Bez sensu kompletnie. W tym samym czasie, kiedy Unia chce rejestrować wszystkie kury, do Unii wpływają setki tysięcy nielegalnych migrantów z Afryki. Może by się tymi migrantami zajęli, a nie naszymi kurami. Niech się odwalą od naszych kur. Kury nikomu krzywdy nie robią, nie zwiększają przestępczości, a migranci tak. I to wszędzie, gdzie się pojawią. Wszędzie, gdzie się pojawiają masowe migracje z Azji czy z Afryki, tam drastycznie rośnie przestępczość. Niech się tym Unia zajmie, a odczepi od naszych kur. Zobaczcie taką Szwecję. To kiedyś było najbezpieczniejsze państwo na całym świecie. A teraz Szwecja w jeden rok ma 400 strzelanin, 150 zamachów bombowych. Szwecja jest tym miejscem na całym świecie, gdzie wybucha najwięcej bomb, poza obszarami objętymi działaniami wojennymi. A to było bezpieczne miejsce. I nie zmieniło się to, kim są Szwedzi, bo Szwedzi dalej są spokojni, nie są agresywni. Za 97% tych strzelanin w Szwecji odpowiadają imigranci i dzieci imigrantów. 97%. Szwedzi dalej są spokojni, zupełnie jak Polacy. Ale w przeciwieństwie do nas nie żyją w bezpiecznym państwie, bo sobie naściągali imigrantów z całego świata. I musimy włożyć mnóstwo wysiłku w to, żeby w Polsce dalej było bezpiecznie, żeby Polska nie powtórzyła błędów Europy Zachodniej.
Ale niestety, ja nie mam przekonania, że nasz rząd to rozumie. Przecież już od dłuższego czasu, od ponad roku, Niemcy podrzucają nam nielegalnych migrantów. Tylko w zeszłym roku niemiecka policja przywiozła do Polski 9 tysięcy nielegalnych migrantów w jeden rok. I co robi z tym Tusk? Nic z tym nie robi, nie przeszkadza mu to, nie protestuje, tylko buduje za pół miliarda złotych 49 centrów integracji cudzoziemców. A jak któreś miasto nie chce u siebie nielegalnych migrantów, nie chce centrów integracji cudzoziemców, to dostaje pismo od marszałka sejmiku z Platformy, że mają przyjąć tych migrantów, bo inaczej zostanie to uznane za dyskryminację. A za taką dyskryminację to Unia będzie zabierała dotacje unijne. Tusk szantażuje polskie miasta, że mają przyjmować nielegalnych migrantów albo zabierze im pieniądze. Ale jestem przekonany, że Polacy nie poddadzą się temu szantażowi, że Polacy to rozumieją, bo Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku. Jestem przekonany, że Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Polacy nie zgodzą się na nielegalnych migrantów. Polacy się nigdy na to nie zgodzą, bo Polacy to rozsądny naród. Tak wiele rzeczy nam w historii wyszło. Z tylu rzeczy możemy być dumni. No ale niestety, nie wszystko nam wyszło. Nasi politycy nam nie wyszli. Nasze rządy nam nie wyszły. Co ci ludzie robią? To nie działa. To w rankingach lądujemy gdzieś pod sam koniec z jakimiś dzikimi krajami. Prąd mamy najdroższy w całej Europie. Energetykę jądrową 20 lat za Bangladeszem. Odsetki od kredytów hipotecznych najwyższe w całej Europie. Ranking systemów ochrony zdrowia. Polska 60. miejsce za Azerbejdżanem i za Libanem. Albo ranking systemów podatkowych. Na 64 badane państwa Polska 63. miejsce. Mamy bardziej skomplikowane podatki niż Kenia, Indonezja, Pakistan i Nigeria. Dzikie kraje mają prostsze podatki niż Polska. Tak załatwili nam to politycy. A Amerykanie ostatnio pod względem sztucznej inteligencji umieścili Polskę między Mongolią i Burkina Faso. I ja im się w ogóle nie dziwię, bo oni nie oceniali naszych naukowców, naszych inżynierów, programistów. Oceniali nasz rząd, spojrzeli na Tuska, no i wyszła im Mongolia. W ogóle im się nie dziwię, bo u nas w każdym ministerstwie jest to samo, na samej górze. Jest ktoś, kto się na tym w ogóle nie zna. Kto u nas jest ministrem zdrowia? Pani Leszczyna, z zawodu, z wykształcenia polonistka ze szkoły podstawowej. Nie miała nigdy nic wspólnego z ochroną zdrowia. Chyba że kiedyś na NFZ poszła do lekarza, jak ją plecy bolały, nie wiem, ale sądzę, że raczej poszła prywatnie. A tak to nic, kompletnie. I została ministrem zdrowia. A jaki miała program? Co obiecywała w kampanii wyborczej? Że jak ona wygra, to wszystkie problemy ochrony zdrowia rozwiąże jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
No i wygrała wybory i już widać, że cały ten misterny plan nie wypalił. No nie udało się. Naczytała się w szkole z dzieciakami Harry'ego Pottera i myślała, że to takie proste, a rzeczywistość się okazała trudniejsza. Ale żeby nie było, mamy w rządzie lekarza. Jest lekarz. Władysław Kosiniak-Kamysz, no ale oczywiście nie zrobili go ministrem zdrowia, bo to bez sensu, żeby robił coś, na czym się zna. Zrobili go ministrem obrony narodowej, bo się na tym kompletnie nie zna, więc oczywiście był najlepszym kandydatem. I się facet nie przejmuje tym w ogóle, że nasza armia jest niegotowa do obrony, że mamy amunicji na 5 dni, że nie jesteśmy gotowi, bo on już jest gotowy. Pochwalił się od razu w wywiadzie, że ma spakowany plecak ucieczkowy, gdyby coś się wydarzyło. Więc on jest gotowy, on się nie stresuje, on już wie, co robić, jak tylko coś się wydarzy. To my się mamy stresować, ale przecież nie on. Nie on jest od tego. I tak ministerstwo po ministerstwie można wymieniać. W każdym ministerstwie na samej górze jest ktoś, kto się na tym w ogóle nie zna. Za to jest z właściwej partii. To, co robi, jak nic nie potrafi z tego, co ma robić? No nic nie robi, swoich kolesi z partii zatrudnia, a ci? No niespodzianka, też nic nie potrafią. I od samej góry do samego dołu, na każdym stanowisku decyzyjnym mamy ludzi, którzy nic nie potrafią. To jak w tym państwie ma coś dobrze działać? Jak możemy być z niego zadowoleni, gdy prawdziwi eksperci, specjaliści nie są w stanie awansować w tej strukturze partyjnej, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton? To jest, proszę Państwa, nasze zadanie. To my wszyscy musimy skruszyć ten partyjny beton, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny tego nie zrobi, bo nikomu innemu na tym nie zależy. I to się musi zmienić, bo jak się to nie zmieni, to dalej będziemy żyli w tym dziadowskim państwie, robionym z kartonu łączonego na trytytki i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu coś się zmieniło i zobaczycie, że my to zmienimy, bo Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. Polacy zasługują na lepsze państwo, niż jest tam w Mongolii, Bangladeszu, Kenii czy Nigerii. Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi lub komplikuje podatki. Żadnej. Żadnego podatku więcej. Nic im nie dam. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji. Uratujemy nasz przemysł, nasze rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie zgodzę się na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie to jakiś niemiecki radiowóz z ich migrantami, to im ten radiowóz zarekwirujemy. Niemieckich policjantów aresztujemy, a migrantów odeślemy, bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. Nie będą nas im podrzucać. I nie pozwolę na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Polacy zasługują na prezydenta. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Polacy zasługują na prezydenta, który przede wszystkim będzie dbał o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, będą się dopasowywać do polskich interesów, polskiego prawa, polskiej kultury i polskiego języka. Bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie, a nie oni, to oni mają się dopasować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze i na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną i asertywną politykę zagraniczną. Ale chcę Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to nasze życie i nikomu nic do tego. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo je przeżyć po swojemu, tak jak sam chce, a nie jak chcieli jacyś politycy. Chcę Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z bezpieczeństwem energetycznym, żywnościowym, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, a nie zagraniczne. No i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję i z każdym kolejnym tygodniem coraz większą wiarę, że już za jakiś czas to się wreszcie zmieni. W Polsce wreszcie coś się zmieni i taką Polskę razem zbudujemy i będziemy w niej żyli z naszymi rodzinami i zostawimy ją takim naszym wnukom. I mam też nadzieję, że państwo również takiej Polski chcecie. Zresztą sami mi powiedzcie. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który dba przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie 18 maja w tych wyborach, ale nie sami. Weźcie swoje rodziny, swoje dzieci, rodzeństwo, rodziców i dziadków, weźcie swoich sąsiadów, kolegów, koleżanki, weźcie znajomych z siłowni, klubu czy baru, weźcie każdego, kto się rusza i idźmy razem na te wybory, bo wreszcie jest nadzieja, żeby w Polsce w końcu coś się zmieniło, a Polska zasługuje na to, żeby wreszcie było inaczej, żeby wreszcie było normalnie, dlatego 18 maja wszyscy na wybory. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję, Słupsk. Do zobaczenia. Wielkie dzięki. Fajnie, że tylu was przyszło. Bardzo dziękuję. Dziękuję.